Witajcie, drogie wodniki, na czytaniu na wrzesień. E, tutaj będę za pomocą kart Tarota i też moich kart energii opowiadać Wam o tym, e, co ten wrzesień może dla Was przynieść, e, przed czymś może Was e, ostrzegą karty, do czegoś zachęcą. To czytanie oczywiście jest ogólne i pewno nie da odpowiedzi na każde Wasze zapytanie. Tutaj używam właśnie takich ogólników, różnych przenośni i myślę, że nie da się właśnie w takim czytaniu dla wszystkich dać odpowiedzi każdemu z Was osobna. Tutaj zachęcam do czytań prywatnych, indywidualnych na Wasze konkretne sprawy, problemy, na Wasze relacje, biznesy. Piszcie do mnie na mojego maila, ja będę takimi właśnie czytaniami z większymi szczegółami, bardziej precyzyjnie Wam odpowiadać. Natomiast dzisiaj tutaj skupimy się na takich w zasadzie trzech najczęściej poruszanych przez Was przestrzeniach ważnych dla Was. To jest oczywiście przestrzeń serca, czyli to są relacje, miłość, czucia. To będzie też materia i właśnie wszelkie biznesy, interesy, finanse, Wasze samopoczucie, właśnie zdrowie i no, jakiś taki ogólny wynik. Jest też właśnie karta, która pokazuje taką ogólną energię tego miesiąca i to jest karta spośród moich. Karta mm, dużej zmiany, która przychodzi do Was, bo myślę, że jesteście właśnie w trakcie jakiejś reorganizacji, myślicie być może o czymś, co trzeba zmienić. Nie da się brnąć w coś dalej, bo jest to bardzo skomplikowane, jest już nagromadzenie tylu spraw. Tutaj właśnie jest taki labirynt, właściwie wielopoziomowy, niefunkcjonalny, już nie da się brnąć w to dalej. Można to tylko rozwalić. I myślę, że tutaj czuję, że w jakiś sposób los przychodzi Wam z pomocą. Tutaj się dzieje w Waszych życiach coś, co wspomaga to uwalnianie się, uwalnianie się przez taki całkowity rozpad tego, co było. I to omówię właśnie w wielu przestrzeniach, tak, na czym to będzie polegało, bo u każdego z Was pewno będzie coś innego, ale niemniej tu przesłanie jest takie, że lepiej właśnie nie brnąć w coś dalej, tylko Po prostu to rozwalić, zmienić, przygotować się na zmianę. Być może los Was do czegoś nakłania i Wy nie poddajecie się, bo właśnie tak brniecie w tą zawiłość, w ten chaos, w ten nieporządek dalej. A los Wam pokazuje może różnymi zdarzeniami, że nie można się dalej wikłać, że trzeba zakończyć, trzeba odejść, trzeba to po prostu wymiksować się z czegoś, tak? Najzwyczajniej w świecie właśnie dokonać do takiej rozwałki całego systemu. To oczywiście może się odnosić do tego, w jaki sposób funkcjonujecie, czyli taka zmiana oprogramowania, zmiana patrzenia na świat. To może się odnosić w ogóle do tego, co się dzieje w waszych relacjach ze światem, że tutaj no, coś ulega całkowitej przemianie. Tutaj być może to jest właśnie w waszych pracach, interesach. Taka karta może oznaczać wszystko: zwolnienie z pracy, zmianę w relacji, zmianę w sposobie komunikowania się z innymi. To jest też jakaś przeszłość, którą reorganizujecie, to znaczy zaczynacie ją widzieć inaczej. Nie patrzycie właśnie przeszłością, tylko jak gdyby definiujecie siebie na nowo w obliczu zdarzeń, które, które przychodzą, bo myślę, że tutaj coś przychodzi. Przychodzi coś z nieba, żeby wam coś rozwalić, żeby to, w czym trudno wam funkcjonować, w czym sobie nie radzicie, po prostu rozpadło się. Takie uwalnianie poprzez rozpad. No i właśnie teraz może rozpoczniemy to czytanie od tego, co jest w tle. Może właśnie tło tego czytania dużo pokazuje. Otóż tutaj jest odwrócona karta dziesięciu denarów. To może oznaczać właśnie waszą pracę, bo denary to jest materia. Może też to oznaczać rodzinę, która jest właśnie taka skonsolidowana, a w przypadku odwrócenia tej karty znaczy, że to są jakieś problemy w rodzinie. I tutaj jest to jakaś duża, głęboka sytuacja, której towarzyszy może trochę lęk, strach przed właśnie zmierzeniem się z jakimś problemem. Ale myślę, że w dalszym czytaniu będziemy tutaj odkrywać, co to może być. I tutaj jakaś karta mi upadła. I to jest też znak. Właśnie upadła karta, która się jako pierwsza chce pokazać. To jest pięć mieczy, które oznacza, właśnie tak jak tutaj widać na ilustracji, Jakieś poczucie winy, poczucie niespełnienia, konflikt samego ze sobą, bycie w takim jakimś przykurczeniu, w nieporozumieniu ze sobą, w jakiejś podległości być może. To dotyczy relacji, czyli tutaj jest problem jakiś w rodzinie. Wy się czujecie źle w tym, czym istniejecie w tym momencie. I pokazana jest też karta dosyć dużego cierpienia, więc być może coś się wydarza w waszej rodzinie lub może coś już się wydarzyło, z czym będziecie musieli sobie poradzić. Ale jak sami widzicie, ta moja karta pokazuje, że to, co się dzieje, jest potrzebne, żeby właśnie dokonać zmiany. Bo ta zmiana jest nieodzowna, żeby się od czegoś uwolnić. I uwalniacie się, bo tu jest karta świata, która właśnie kończy jakiś cykl, kończy ten trudny czas, to cierpienie. I właśnie wrzesień będzie miesiącem, w którym będziecie sobie coś układać, będziecie kończyć jakieś trudne tematy, które być może głęboko sięgają w wasze życie, w podświadomość, może to są zakopane sprawy rodzinne właśnie, które teraz zyskują nowe światło, może coś odkopujecie, bo tutaj była jakaś tajemnica, być może o czymś się nie mówiło i to teraz wyłazi, bo właśnie ten konflikt jakiś może dotyczyć czegoś, co było trudne właśnie w przeszłości, być może to jest teraz, na tu i teraz Wam pokazane, że warto jest temu się przyjrzeć, zmierzyć się z tym, żeby to zaakceptować w jakiś sposób w sobie, żeby nie mieć tego poczucia winy, bo nie wszystko wy dźwigacie, nie, nie wszystko jak gdyby jest waszym problemem. W rodzinach tak się dzieje, że zazwyczaj coś nosimy, jakiś schemat działania, jakąś przeszłość po naszych przodkach, którzy nas nauczyli takiego, a nie innego patrzenia na świat. I tutaj właśnie myśląc, że coś, co przychodzi, jest straszną katastrofą, w rezultacie jest właśnie wyzwoleniem, jest pokazaniem jakiejś sytuacji już w takim naprężeniu, w takiej jaskrawości, że wy to widzicie i po prostu stwierdza, stwierdzacie, że rzeczywiście tak dalej nie może być.
I tutaj bijecie się z myślami, tutaj jest jakaś decyzja, którą trzeba podjąć i ona może dotyczyć właśnie króla denarów, który się tutaj pokazał, ale bardziej mi się ten król pokazuje jako ktoś, kto Was wspiera, ktoś, kto Wam daje oparcie, ktoś, kto jest przyjacielem. Więc czegokolwiek dotyczy ta sytuacja trudna, to tutaj jesteście wspierani. Ktoś staje po Waszej stronie, jest tutaj taką opoką, taką skałą, która jest niezachwiana, jest bezpieczna. Więc myślę, że to bezpieczeństwo też tutaj czuję, bo jest karta czterech denarów, która mówi właśnie o takim trzymaniu się tego, co mam, zauważeniu tego, co mam i szanowaniu tego, tak? Także myślę, że jesteście tutaj w czymś, co jest niełatwe, ale jednej strony właśnie widzicie w takich trudnych sytuacjach, widać, kto jest naszym przyjacielem, kto jest po naszej stronie, kto chce nam pomóc. I właśnie myślę, że może po to też czasami dzieją się takie różne trudniejsze sprawy, żebyśmy zauważyli coś, czego na co dzień nie doceniamy, nie widzimy. I tak sobie myślę właśnie, że tutaj jeśli chodzi o te uczucia, tutaj jakąś sprawę przepchniecie, coś zakończycie. Myślę, że tutaj ten wszechświat jest pokazany w taki piękny sposób, że rzeczywiście to jest panowanie nad sytuacją, to jest taka ziemia, słońce, jednocześnie powietrze, takie połączenie wszystkich żywiołów, to jest otwarcie się wreszcie na coś, bo zamykacie coś innego i w ten sposób możecie otworzyć coś następnego. Być może w jakiejś relacji, którą współtworzycie, są jakieś przejściowe kłopoty, ale one są związane być może właśnie z kimś, o kogo się martwicie. Być może to Wy macie ten kłopot jakiś, ale ten miesiąc daje Wam możliwość wyzwolenia się z tego i zakończenia tego czegoś przy współudziale i wsparciu osoby, która jest przy Was. Być może ten ktoś przychodzi właśnie do Was, żeby Wam pomóc, żeby z czegoś Was wydobyć. I teraz może przejdziemy do materii. Ja jeszcze w jakiś sposób to później podsumuję wszystko i sklamruję jakąś jeszcze jakimś wnioskiem, bo dużo w tym miesiącu jest kart odwróconych. Tak jakbyście właśnie przez to, <clears throat> co do Was przychodzi, mieli kłopot właśnie i w pracy, z taką gotowością do pracy. Być może to jest jakaś choroba, być może choroba w rodzinie, być może jakaś niemoc wasza do zrobienia czegoś. Tutaj jest odwrócony as mieczy, czyli właśnie nie widzicie jakiegoś rozwiązania, a ono jest, ale właśnie trzeba mieć inne nastawienie, tak? Może właśnie potrzebne jest <laughs> rozwalenie tego wszystkiego, co Was utrudza, co Wam przeszkadza w takim normalnym funkcjonowaniu, żeby właśnie poczuć tę gotowość, ten nowy ogień, nowy zapał, tą nową myśl, żeby to zauważyć, że są możliwości wokół Was, tylko na razie po prostu Wy ich nie widzicie. A jakie to mogą być możliwości? No tutaj właśnie jest taka decyzyjność, jest ruch, jest przyspieszenie, jest sukces. On jest możliwy, ale właśnie trzeba to zauważyć. Tutaj ktoś może przychodzić właśnie z takim ogniem, z takim zapałem. Ktoś, kto w tej pracy właśnie jest takim impulsem do zrobienia czegoś, więc są możliwości, tylko jak gdyby od Was dużo zależy. Jest też tutaj karta trzech mieczy, która właśnie mówi o takim przyczepieniu się do Was czegoś, czegoś, co Wy traktujecie może jako fatum, jako niemożność, jako ciężkość i chcecie się z tego wydobyć. Ja myślę, że tutaj macie szansę to zrobić, ale to wymaga jakiegoś takiego od Was przewartościowania, czegoś, zobaczenia czegoś inaczej. Jakie tutaj mogą być w ogóle sytuacje, jeśli chodzi o właśnie finanse? No, możecie poczuć jakieś rozczarowanie, jakiś brak czegoś, pomimo że wkładacie w coś dosyć dużo zapału, tak? Może gdzieś wyjeżdżacie, może chcecie gdzieś pojechać, może to, co robicie, wymaga dużego nakładu energii i właśnie jeżdżenia, <laughs> tak? Może tutaj właśnie dziać się coś z waszym autem, tak? Może właśnie są jakieś przeszkody, które po prostu one wam utrudniają, ale jednocześnie coś pokazują, tak? Bo te utrudnienia są potrzebne, żeby właśnie coś zmienić. Być może ten psujący się na przykład samochód. To taka życiowa sytuacja. Jest pokazaniem Wam, że no, trzeba go może sprzedać i, i zmienić, albo przesiąść się na inny rodzaj komunikacji, tak? Może warto zacząć jeździć autobusem, albo tramwajem, albo pociągiem. I to nie jest cofnięcie się, tylko danie sobie możliwości zauważenia czegoś innego. Bo w takiej innej sytuacji może właśnie rozwiąże się jakiś wasz problem. I tutaj może posłużę się przykładem mojej klientki Basi. Mam nadzieję, że Basiu mi pozwolisz na to, żebym właśnie podała taki przykład życiowy bardzo. Osoba, która szukała pracy i miała zupełnie inny zawód, nagle znalazła się w przypadkowej sytuacji właśnie jadąc pociągiem i zaczęła rozmawiać po prostu z człowiekiem obok, który też czekał na pociąg. I w tej rozmowie właśnie okazało się, że to właśnie był człowiek, który jej pokazał pracę zupełnie inną. Zaprowadził ją zaraz do miejsca, w którym tą pracę od ręki dostała. Nigdy się nie spodziewała, że będzie wykonywać taką pracę, ona sprawia jej ogromną przyjemność, ale musiało się właśnie wydarzyć wiele spraw, żeby ona jechała tym pociągiem. Więc myślę, że czasami życie nas zaskakuje, czasami przekierowuje nas na zupełnie inne tory, przez to, że coś nam rozwala. Tutaj też mi przyszedł inny przykład do głowy. Właśnie osoba też, z którą ostatnio rozmawiałam, tak przypadkowo, dawno niewidziana. Mówi, wiesz, moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ właśnie straciłam jakąś tam pracę, byłam bezrobotna i urząd skierował mnie do jakiejś tam na pracę interwencyjną, do jakiejś konkretnej pracy. I w tej pracy wykonywałam pracę zupełnie inną od tego, co robiłam przedtem, ale, ale nagle odkryłam, że ja to bardzo lubię. I w tej właśnie instytucji, w której zaczęła pracować, tak skierowana z urzędu, zobaczono jej, jakie ona ma umiejętności i zaproponowano jej coś innego, coś, w czym musiała w ogóle zmienić zapatrywania, poszła na studia I nagle zmieniło się jej życie. Nigdy nie myślała, że będzie robić to, co robi teraz. Jest taka szczęśliwa, studiuje nadal. I właśnie życie się odmienia w taki nieoczekiwany sposób. Czasami musi się wydarzyć takie coś. I tu pokazałam to oczywiście na, na pracy, ale cokolwiek to nie jest w waszym życiu, przyjmijcie to z takim dobrodziejstwem, że otwieracie się na to, co przychodzi, cokolwiek to nie jest, bo to w rezultacie będzie dobre dla was. I teraz może jak wasze samopoczucie? No właśnie czujecie chyba bardzo ten, to rozwalanie się czegoś i boicie się zacząć coś nowego. Boicie się wejść w to nowe, bo tu jest odwrócony as denarów. Tak jak odwrócony jest ten as mieczy. I tak jak tutaj jest pokazany właśnie ten księżyc, że no jesteście trochę wystraszeni tym nowym, które przyjdzie wam podjąć. Tak myślę, że będziecie mieć odwagę, żeby podjąć temat. No na razie po prostu nie widzicie tych perspektyw, tej odwagi jeszcze może nie macie. Na razie, na razie zbieracie informacje o tym, co może się wydarzyć, ale na tym polega właśnie wchodzenie w nieznane, że, że ono jest nieznane, <laughs> że trudno przewidzieć czasami splot wydarzeń i jest tak niezwykły. Los nam daje różne rzeczy i to są niespodzianki i zaufajmy temu losowi, bo jest w Was wielki potencjał, jest siła. Jest siła, która wynika z tego, że właśnie jesteście, potraficie się w coś mocno zaangażować, że jesteście na maksa w tym, co robicie, tacy właśnie zaangażowani. No nie przychodzi mi inne słowo do głowy, ale jesteście w tym, co robicie, lubicie robić coś od A do Z. Czasami to was przytłacza, jesteście może właśnie tacy, no oprócz tego zaangażowania właśnie nie umiem znaleźć słowa, bo ono jest najbardziej takie adekwatne do tego, co tutaj czuję. I czasami tuż przed jakimś rozwiązaniem już jesteśmy tak zmęczeni czymś, że chcemy zrezygnować, ale nie rezygnujcie, kochani, też, bo w was jest ogromny potencjał, ogromna siła odradzania się, szukania właśnie jeszcze czegoś, co wam pozwoli, wyzwoli te on, ten, ten ostatni wysiłek jest taki ważny, bo jesteście tuż przed metą.
I myślę właśnie, że tutaj ta meta jest tuż, tuż, że coś tu właśnie się zakończy i zakończy się sukcesem w rezultacie, że będzie po waszej myśli. I teraz tutaj właśnie tak przyszło mi a propos samopoczucia zdrowia, to właśnie, że jesteście już trochę czymś zmęczeni i może warto jest poddać się też tej, tej, tej zmianie, to znaczy dać temu, co przychodzi, przepłynąć przez was. Cokolwiek to nie jest, czy to jest właśnie w waszych rodzinach, w waszych relacjach, to nie koncentrować się na tym, co jest takie trudne, bo zmagacie się z czymś, tylko bardziej zobaczyć, jak sobie z tym cudnie poradziliście już, ile macie siły i że to, co się dzieje, też nie jest tutaj, nie widzę, żeby to było waszą przyczyną, waszym udziałem, a tu właśnie widzę takie poczucie winy u was. Czujecie się tacy trochę zdruzgotani, może odpowiedzialni zbyt za jakąś sytuację. A odpowiedzialność zawsze jest pośrodku, pomiędzy stronami. Być może właśnie jesteście przemęczeni jakąś trudną sytuacją, ale niebawem znajdziecie na to rozwiązanie, tylko od Was zależy zauważenie. I może ja teraz pokażę właśnie te karty, które tutaj pewno odwrócą się niebawem, te energie, właśnie jak zauważycie jakieś rozwiązanie. Zobaczcie, tu są dwa asy przed Wami, czyli jakaś nowa możliwość. Tu jest gotowość, taki zapał stawienia czoła wszystkiemu i pójście naprzód, bo coś chce przyjść do Waszego życia. Tutaj na coś czekacie, ale jak macie zamknięte oczy, tak jak tutaj, to nie widzicie tego. Tak widzę, że właśnie macie zamknięte oczy na, na coś pozytywnego i dobrego, bo patrzycie właśnie tym niespełnieniem, tą jakąś trudną sprawą, rozgoryczeniem, być może żalem, że coś się kończy, że coś nie idzie po waszej myśli, że coś wam się nie udało, ale właśnie tu chce się udać, tu, poprzez to, żeby to, co właśnie było, żeby to zgruzować, żeby pozwolić sobie, żeby się rozpadło. Bo jeżeli macie pracę, która was nie spełnia, w której właśnie nie możecie w pełni realizować swoich pomysłów, w której nie możecie dawać tego swojego zapału, tego, co umiecie właśnie pokazywać, bo macie w sobie ogromny potencjał i siłę. To jest właśnie karta siły. To, to po prostu idźcie dalej, poddajcie się temu.
Wierzcie, że ta zmiana, która chce przyjść, no, w jakiś sposób zmienia Wam życie, ale na dobre. I znowu poczujecie właśnie ten zapał, zakolorowi się Wasz świat. Zobaczcie, tutaj ten rycerz, być może kolega, przyjaciel, być może jakaś propozycja, jakaś wiadomość. Zobaczcie, jaka ona jest dobra. Ona jak gdyby te zgliszcza, ta, ta ciemność w Waszym życiu, ona się zamienia, ten rycerz wkracza i on zapala Was do czegoś. Pozwólcie się zapalić. Pozwólcie właśnie zobaczyć ten świat inaczej. To, co jest takie już zagmatwane, takie trudne do przejścia, to dajcie temu się rozwalić. Dajcie wejść takiemu nowemu światłu w wasze życie. Właśnie no, pozwólcie na ten nowy pomysł, na tą nową możliwość, bo to właśnie są energie, które chcą w wasze życie wejść. I przestańcie siebie obwiniać, przestańcie też bać się czegoś. Bądźcie odważne, macie dużo do zaoferowania. Świat Wam chce pokazać, że to, co brniecie, nie jest dobre dla Was. Trzeba zrobić taki ciachmach. <laughs> Trzeba to w jakiś sposób właśnie rozwalić. No też jedyne słowo, ja powtarzam się tymi samymi słowami, ale one tak, jak patrzyłam w te karty, od razu mi przyszły do głowy. I wtedy w tym momencie, jak dacie sobie to, co było trudne, pouwalniać się z tego, przekonacie się, że właśnie wchodzi nowa propozycja, nowa możliwość. Tutaj dzieją się dobre rzeczy właśnie w relacji, coś się odkręca, coś się wyjaśnia być może, podejmujecie jakieś dobre decyzje, zachowując taki swój status, poczując bezpieczeństwo, będąc wspieranym przez kogoś. No i myślę, że tutaj w następnym miesiącu pokaże nam się, jak sobie z tym poradziliście. Ale jestem przekonana, że właśnie poodwracacie te wszystkie energie, że dacie wpłynąć temu nowemu, rozwalając ten cały system i w sobie, i na zewnątrz siebie. I tego Wam z całego serca życzę. No będzie to pewno ciekawy miesiąc, pełen wyzwań, ale też takie pójście do przodu, duża ewolucja i rewolucja. Wszystkiego dobrego, drogie wodniki, i zapraszam na następne czytanie.